No hej, fajnie Was znowu widzieć. Co dzisiaj? Przygotowanie apteczki to powinna być jedna z podstawowych rzeczy przed przygotowywaniem się do wakacyjnych wojaży. Ale nie traktujcie jej tylko jako źródło składników na przykre dolegliwości, takie jak biegunka czy gorączka. Jednak warto pamiętać, że musimy zabrać ze sobą produkty, które mogą być trudno dostępne, takie jak leki przeciwbólowe, leki przeciwgorączkowe, leki na biegunkę czy leki, które stale przyjmujemy. Możemy być przecież daleko od centrum albo za granicą. Co wtedy? Tutaj polecam Wam produkty linii suplementów diety Enteris, które są dostępne w wygodnych saszetkach. O, zobaczcie. Łatwo je wszędzie przygotujecie, zabierzecie je ze sobą. Dlatego polecam Wam suplementy diety Ale Active Life Energy Power Up. Są w postaci wygodnych tabletek musujących, zawierają witaminy i składniki mineralne, a także są źródłem kofeiny i wyciągu z guarany oraz ziaren kakaowca. Słuchajcie, kofeina poprawia naszą koncentrację, ale także wpływa korzystnie na nasze samopoczucie. Po prostu mamy dzięki niej więcej energii. I teraz sobie pomyślicie, że to dla osób, które działają fizycznie, które spędzają aktywnie czas, ale nie tylko. No bo przecież jeżeli cały dzień zwiedzamy, to to jest także super wysiłek fizyczny. To sprawdzi się świetnie. Dodatkowo, jeżeli zdarzyło Wam się zarwać noc, <laughs> wiecie, co robić. Suplementację także warto uzupełnić o magnez. Tutaj polecę Wam DOZ Produkt, suplement diety Magnez plus B6 Forte, który szczególnie polecam osobom, które chcą poprawić funkcjonowanie mięśni, a także wybierają się w dalekie podróże czy zamierzają zmienić strefę czasową. Dodatkowo w wakacje lubimy spędzać czas na zewnątrz, dlatego musimy skutecznie zabezpieczyć się przed owadami, meszkami i kleszczami. Warto użyć produktów Kickfly Vacomax, które skutecznie walczą z insektami. Zawierają 50% DEET. Co to jest DEET? Tutaj znajdziecie link do naszej czytelni, gdzie znajdziecie wszystkie informacje.